Cześć, witajcie serdecznie. Kiedy nagrywam ten filmik, jest już niedziela, późny wieczór. Jutro na rano udostępniam bardzo piękne słowa. Są to o osądzaniu, o to, by, by nie potępiać, by zaczynać od swojego serca, zmieniać świat, a nie od innych. Język, to co mówimy o kimś, możemy wyrządzić krzywdę, możemy nawet kogoś zabić. Osądzanie jest najgorszą rzeczą, najgorszym chamstwem, złem, jaki możesz jeden drugiemu wyrządzić. To samo jest i o Kościele, o atakach, o tych wymyślonych też. Owszem, nikt nie jest idealny, jest wszędzie wiele zła. Ale jeżeli o kimś mówimy, to mam być pewny i zastanowić się, czy moje osądzenie jest prawdziwe i czy nie robię komuś krzywdy. Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec was jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczane. Dawajcie, a będzie wam dane. Miaro dobro, natłoczono, utrzęsiono, odpływająco wysypią w zanadrza wasze. Odmienią wam bowiem taką miarą, jaką mierzycie. Więc jeżeli wojujesz mieczem, to i mieczem będziesz pokonany. Jeżeli językiem, to i też cię pokonają językiem, bo jeżeli mówimy jakieś nieprawdy, to łatwo jest to udowodnić. I co wtedy? Nawet nie mamy odwagi przeprosić. Sam nie jestem idealny pod tym względem, ale walczę. I dzisiejsze słowo jest o tym, by być miłosiernym do bliskich, do tych, z którymi pracujemy. A módlmy się za tych, z którymi nie możemy wytrzymać. Proste. Chciałem wam życzyć dobrego poniedziałku, dobrego tygodnia i dobrych postanowień na tym czasie Wielkiego Postu. Wszystkiego dobrego, bracia i siostry, niech Pan Jezus was umocnia. Dziękuję wam za subskrypcję, za polubienie, za modlitwy i za też no pomoc mi w tym właśnie. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie. Do usłyszenia.